Jesteście pewni, że ten wasz koci dupek przyjdzie? Mam wielką ochotę skopać go na waszych oczach. Powinieneś się leczyć, ty elfi psycholu. Mamuś, czy pan Steven przyjdzie po nas? Przyjdzie, synku, przyjdzie, na pewno, już niedługo. Ten czub z Irokezem nic wam nie zrobił? Nie, chodźmy stąd, wszystko gra, mały. Tak. Załatwię tylko tego dupka i spadamy stąd. Od kiedy jeden z kotów zaatakował mnie golarką, poprzysiągłem zemstę na waszej rasie, przynajmniej wiemy, skąd masz Irokeza. No chodź, dupku, zagram ci na jajach. No jak tam, przeszło ci? Buzują jeszcze czy wysiadły? Wciąż jesteś na mnie zły za to, że przymknąłem ci brata? Nie, pozbyłeś się konkurencji, po prostu zastanawiam się, co to za wstyd zostać skopanym po jajkach na oczach małego.
Gdzie pobiegł? Nie pękaj mały, załatwię tego dupka, zaraz wracam.
I don't need no doctor, 'cause I know what's anything.